Stany Zjednoczone są jednym z najważniejszych zagranicznych inwestorów w Polsce. Do tej pory zainwestowały tu bezpośrednio ponad trzydzieści trzy miliardy złotych, a uwzględniając także inwestycje pośrednie, czyli te dokonywane poprzez globalne spółki amerykańskie zarejestrowane poza U S A, K P M G szacuje, że łączna wartość tych inwestycji z U S A wynosi dziewięćdziesiąt jeden miliardów złotych. Obecność amerykańskich inwestorów w Polsce bez wątpienia przyczyniła się do rozwoju polskiej gospodarki w czasie ostatnich dwudziestu pięciu lat. W dwa tysiące dwunastym roku w Polsce prowadziło działalność już blisko osiemset firm z amerykańskim kapitałem. Stworzyły one około dwieście tysięcy miejsc pracy, co czyni je jednym z najważniejszych zagranicznych pracodawców w naszym kraju. W ciągu jednego roku wypłacają one swoim pracownikom wynagrodzenie sięgające cztery i pół miliarda dolarów brutto. Znaczna część tej kwoty trafia do budżetu państwa poprzez podatki czy konsumpcję dóbr i usług. Amerykańscy przedsiębiorcy są zadowoleni z dotychczasowych efektów ich inwestycji w Polsce, dlatego większość z nich dokonuje w naszym kraju reinwestycji. Inwestycje amerykańskie to nie tylko napływ kapitału, ale także doświadczenie i know-how, co pozwala na zwiększenie innowacyjności naszej gospodarki. Dane A B S L pokazują, że Stany Zjednoczone są najważniejszym inwestorem w branży usług biznesowych i badawczo-rozwojowych w naszym kraju. Z drugiej strony trzeba zwrócić uwagę na coraz większą aktywność polskich firm w Stanach Zjednoczonych. Mimo że wartość inwestycji polskich w U S A jest stosunkowo niewielka, to w ostatnich latach utrzymuje się na znacznie wyższym poziomie, przekraczając w dwa tysiące dwunastym roku sześć miliardów złotych. Zapraszam do zapoznania się z raportem Wspólny sukces dwadzieścia pięć lat polsko-amerykańskich relacji gospodarczych.